Let the darkness take control.
Yo, siemanko, z tej strony FilipPro Exe i dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek z Robloxa, z takiej gierki właśnie, niszczenia aut, więc będzie fajnie, będzie fajnie. Ja już sobie tutaj zarabiałem właśnie pieniądze, więc no. Ale tym autobusem się ciężko jedzie. Myślę, że to będzie dobry młot. Ten młociku trzeba stanąć. Dużo razy korzystałem z młotu, więc wiem, o co chodzi. Możecie, niektórzy mogą nie wiedzieć, więc to gra w Robloxa, proszę oglądać, nie? Cały odcineczek, zostawcie łapeczkę w górę, subika, dzwoneczkiem i no. A to kolejne autko wybieramy. Było darmowe też, nie? Więc tak musiałem dużo zbierać. I też policyjkę sobie uzbierałem. Patrzcie, niech się załaduje. O, tutaj jest policyjka. No tutaj pisze. No tutaj pisze. Widzicie? Tutaj pisało. Tutaj pisze nazwa. No i nawet widać policję. Policyjka. Więc ile ja miałem milionów? Dużo. Na pewno. <clears throat> Ale mnie coś swędzi w gardle. Dobra, więc lecimy. Mój kolega taki też miał problem, więc... O, tutaj mam taki bonusik, że więcej dostanę tego, więc o. Proszę bardzo. <clears throat> Ojej, ciuś. Co jest grane? Prawie mnie tam. Prawie ja tam wpadłem. <laughs> Jak tak poleciał na dół. To jest najśmieszniejsze teraz. O nie, ja też spadłem. Dobra. Patrzcie, i to jest właśnie najgłupsze. Patrzcie, co się jest. Gdzie jest lód? To jest najgłupsze.
To jest najgłupsze na świecie. Najgłupsze są w tej grze autobusy. Dobra, jedziemy. O ja cię! O ja cię! Jo! Był autobus mnie zniszczyło i dostałem tylko 3 miliony. To jest mało. Także tak to zawsze jest. Dawać mi jakiś kolejny pojazd. Mój kolega zbiera chyba na... Tak, na tego zbiera. Albo na tego nie. On ma już 300 milionów. Ja sobie jadę dalej. Ja mam... Uuu! Bardzo mało mi brakuje 50 tysięcy. To jest coś mało, nie, to jak... Kurde. No, będzie. Tylko 20, 120. Z autobus nie zniszczyło mnie, ale dał mi milion chociaż. Schody by się przydały coś w tym stylu na przykład. Wiem, że jest robię pierwszym, ale coś właśnie fajnego by się przydało. O, no takie schody właśnie. Schody, zobaczcie, co się stanie. Pojadę prosto, czy się rozwalę? O, poleciał sobie na dół. Nawet miliona nie dostałem. Ma VIPa? Nie. Ale na pewno dużo rzeczy ma z tą VIPa. Boże, co mi się dzieje z autobusem? Takie rzeczy z moim autobusem. Ma tylko 6 milionów? Toż ma tylko 27. O kurde, mistrz. O kurde. O ja nie mogę. Co tu się dzieje? Chyba autobusem się nie da jeździć. Muszę zmienić auto. Jakieś na przykład takie. Na tego. Na Ferrari. Ferrari. Nie rób pierwszy. Jest drugi. Ja chciałem tutaj jechać.
Tak będę jechał 300. Nie, pato, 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 300. Cały to zniszczyły. Ale poszło. Marne. Myślę, że będzie 350 na godzinę. Dawaj ten pojazd spawni, jedź. O, właśnie. Innymi autami można też niszczyć sobie, więc o, to jest fajne, to jest fajne. Bardzo fajne, bo autobusem cały czas niszczyć to by było nie fajne. Żeby dużo chociaż dawało też. Ojej, ciu. Zbieram na fajne auto, powiem wam. I wygram ile? Ile wygram? Bo nie wiem. Chyba 100 kredytów. Chyba 100 kredytów wygram. Czy? Uuu, aha, 70, okej. Tutaj macie rzeczy, ile ich mam też. Dobra, jedziemy. O cholercie. Kochałem się. Chciałem tutaj. Palce mi nic nie zrobią. Tak jak widzicie. Prawda, tak mało kasy. 240 milionów. 30 milionów. Prawie, że zbieram. No. Fajne. Zaciąłem się. Zaciąłem się. Dobra, spawnuję to auto i jadę. To jest tu zderzeniowego mogę. Dawaj, jedź, jedź. Ferrari, jedź. O 200 na godzinę jadę. Tylko 3 miliony, tak mało, tak mało. Ja miałem to jakiś rok temu. Tyle. Nie, nie rok temu. 2 dni temu miałem tyle. Bo ja w 4 albo 3 dni tyle dobiłem. Od 18 tysięcy coś takiego. Tysiące. 4 i 3 albo 3 dni dobiłem tyle. Więc ja nie kłamię, ja naprawdę długo grałem, jakieś 2 godziny na dzień. PvP mam włączony. Zniszczyłem komuś auto za darmo. <laughs> Łamie.
Całe Ferrari ma tylko 4 miliony. Jakiś normalny. O, brakuje tylko 900 tysięcy. To na luzie. To na luzie już mamy. Pojazd produkowany. Tutaj macie drogę. Jaki pojazd jest produkowany i ale młotek, jak młotek, jak młotek, młotek, jak młotek sobie leci na dół. 5 milionów. Muszę dobra. Bardzo chyba kupuję te BMW. To jest BMW? No. To chyba ktoś ma. O, ale to nieszczęście się mu zrobiło. Nieszczęście. No, nieszczęście, więc... O ja. O ja. O ja. A, to jest tam diamond. Nie wiem, że wiem. Można całką obserwować pojazd. Z kwarcem to tu trzeba uważać. No ile da? 2 miliony, 3 miliony, 4 miliony, 5 milionów. Musi dobić, musi dobić 5 milionów. To jest dobra ocena. A jakby nie wiem, rozpoczynam tę grę, to chyba tak. Mówi, że jest z kolcami. Kwarcem. Ale przegapiłem. No tu można ginąć, tu trzeba miasto czekać, bo budynek cały buchnie pół mapy, trzeba do jakiejś helki czekać. Ale to już 3 albo 4 razy przeżyłem, bo wtedy to nie wiedziałem, o co chodzi, a już jak zacząłem milion zbierać, to zrozumiałem, o co chodzi.
To bywa różnie, gdziekolwiek może to być, nie? Cokolwiek. Proszę bardzo. Przepraszam bardzo. Ja z tym typem jadę. Kurde, nara ziom. Nara ziomy, nara ziomy, nara, nara ziomy. Nie, ile on zniszczył auta? Po byku. Po byku zniszczy sobie autka. Jezu, dopiero tam jest. O, dobrze. Nawet to milion nie da. Bo on ma tylko 7 milionów. Ale też spoko. Kaskader. O nie. Schody. Schody. Teraz trzeba do schodów jechać. Już pierwszy. Schody. Mum, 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 mum. No nie no, kto mnie pobił? Młotek jak płotek, młotek jak płotek. Słuchajcie już. Poniszczymy troszkę autko. O ja. O, pojazd jest blokowany. 300 milionów, będę dopiero. Bum, zaraz będzie. Bum! Nieraz takie lagi mam, że jadę tyle, a tu nawet mi tego kawałeczka nie zniszczyło. Lepiej tak szybko nie jedź jak ja, bo nieraz będziecie mieli takie niefajne lagi jak ja.
Ja nie będę kaskaderem w takim razie. Ja chciałbym mieć królem driftu albo coś. Kaskader to ciężko jest. Kaskader, kaskader. No. Było 82. I tak mam tyle, ile było. I chyba nie pobiję. Ja nie już kupiłem fury. Schody. Nie da grać. Przekroczenie prędkości. Ja dostałem tylko 2 punkty. Bum. O, już prawie 300 milionów. Spawnuj te auto. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Bum! Tak lecz. I tak nie dostałem żadnej kary. To jest nic. To, co teraz dostałem, to było nic. To było nic. Więc raczej o, wiertło będzie dobre. <laughs> Odblokowałem pojazd. Co jest? Dobra.